Siemka, witam w kolejnym odcinku z Shakes and Fidget. Dzisiaj bardziej informacyjnie, więc trochę inaczej. E, W tle pewnie jakieś klikanie ostatnie E U osiemnaście będzie. A czemu ostatnie, to zaraz do tego przejdziemy. Generalnie ostatnio stwierdziłem, że potrzebuję sobie zrobić małą przerwę od Shakesów. Ale spokojnie, to nie tak, że rezygnuję całkowicie na jakiś czas z grania, e, tylko bardziej rezygnuję z kilku postaci. No i pytanie dlaczego i z których. No to tak, wejdźmy sobie w moje postacie. E, No i tych postaci, jak widać, troszkę jest, co oznacza, że codziennie e, sporo czasu na tą gierkę e, przeznaczam, bo sam wszystkie postacie klikam, nie ma do tego żadnych osób, ani nie pomijam żadnych postaci, więc codziennie wszystko jest klikane, no i codziennie to schodzi. Czym więcej postaci, no to więcej czasu, logiczne. No i tak, generalnie zrobiłem strasznie duży problem. Problem zrobiłem taki, że startowałem na każdym ostatnim serwerze. I to od E U dziesięć do E U osiemnaście, chyba jak się nie mylę, to na każdym startowałem. Szybkie przypomnienie. E U dziesięć gram po prostu long term bardem. E U jedenaście miałem wyzwanie trzysetny poziom, e, ówczesnym paladynem. No i po tej postaci już nie ma. E U dwanaście gram cały czas long term. E U trzynaście był mały taki, e, konkursik free to play, więc to akurat czasowo tam dużo nie zabrało, więc spoko. E U czternaście, e, ostatnio dopiero skończyłem grać, znaczy kończę w sumie teraz, można powiedzieć, e, bo robiłem tu wyzwanie z Tornadem, więc to sporo czasu jednak zeszło. E U piętnaście long term grane. E U szesnaście obserwowałem tam rywalizację pod awatary, postać jeszcze tutaj, e, mam generalnie, więc kolejna postać. E U siedemnaście Paladyn long term. E U osiemnaście tutaj akurat miałem tymczasowo grać jako pomoc w lochach, więc no generalnie jak widać, mm, od E U dziesięć do E U osiemnaście wszystkie serwery byle był, byle grał. No i generalnie tych postaci nadal sporo zostało. Mamy sześć, jak teraz dobrze liczę, więc no większość z tych postaci na razie cały czas jeszcze istnieje. No i kurczę, niestety będzie to trzeba zmienić. Od razu mówię, yy, że no ciężko mi trochę rezygnować z gry, zwłaszcza jak tam gramy sobie razem ekipą i tak dalej. Ale no i muszę to zrobić niestety, bo zapał i chęci do gierki mi przez to troszkę spadły. No bo problem jest generalnie największy taki, że załóżmy startuję sobie na E U piętnaście takim, nie? Wystartowało E U piętnaście, no i tam na początku to jest sporo do klikania, lożki i tak dalej, do stopowania lochów, no to, no to generalnie jest co robić na tych postaciach. No i dobra, grałem sobie na E U piętnaście, potem wyszło E U szesnaście, więc uwaga poświęcona na E U piętnaście, no już się troszkę tutaj dzieli, nie? Potem wychodzi E U siedemnaście, tutaj nadal nie ma jeszcze stopowania lochów zaczętego, więc no ta uwaga się rozbija na kolejny dodatkowy serwer.
No i właśnie z tego powodu, no to na tych postaciach różnych miałem gdzieś tam zaniedbane czasami lochy, bo powiedzmy na jednym koncie sobie jednego dnia klikałem, robiłem odcinek, to już na drugim mi się nie chciało, więc stwierdziłem, dobra, sobie kliknę jutro czy przy kolejnym odcinku. No i tak to się przesuwało, przesuwało. No i z tego powodu też te postacie niektóre mogą być gdzieś tam słabsze, być w tyle względem innych, albo jakie by mogły być. Więc to jest jeden problem. A druga sprawa no jest taka, że no właśnie to strasznie dużo czasu wymaga, nie? Więc właśnie jak jest kilka postaci, które nie są na stopce, no to na której się skupić, nie? I tutaj właśnie doszedłem do wniosku, że kurczę, jak będę robił postacie w przyszłości, to jednak dobrze by było, żeby jedna postać, dojść nią do stopki i dopiero nowe konto. Ewentualnie po drodze jakiś tam mniejszy projekcik, który wymaga mniejszej uwagi, nie takiego full fokusu na gierce. Więc to do takiego wniosku doszedłem i tak będę w przyszłości robił. No i dobra, i teraz pytanie, z których postaci chcę zrezygnować. Od razu mówię, że decyzja nie była łatwa i się zastanawiałem, czy jeszcze więcej serwerów, z większej ilości serwerów nie zrezygnować, czy nie. Albo no dobra, no coś już muszę zostawić, ale no generalnie stwierdziłem, że zrezygnuję z trzech postaci, aktualnie, aktualnie mam osiem, no czyli prawie z połowy można powiedzieć. osiem minus trzy, mamy pięć, pięć mi zostanie, więc myślę, że będzie spoko, zwłaszcza że większość już jest na stopce, więc będzie spokojniej. No i tak, rezygnuję z E osiemnaście. Tutaj, tak jak mówiłem, no to będę popro-, miałem być po prostu jako pomoc w lochach, bardziej to od początku też mówiłem, że nie będę tam grał jakoś dłużej, ale no mimo wszystko no myślałem, że będę grał dłużej do ponad trzysetnego poziomu, ale też no właśnie mój poziom przez ten mniejszy zapał stoi w miejscu od dłuższego czasu, zamiast na bieżąco sobie to fajnie klikać. Z E U siedemnaście też rezygnuję niestety, mimo że Czarne Wąsy, bardzo fajna ekipa, pozdrawiam serdecznie. To też zrezygnuję, bo to konto chyba, może wydaje mi się, że najmocniej dostało. Ogólnie przez, pod tym względem, że te lochy gdzieś tam były wstrzymywane. Tutaj jeszcze stopki nie zacząłem, tutaj chciałem później tą stopkę zacząć, więc te lochy jakoś gdzieś tam co jakiś czas klikałem dalej. I dalej jeszcze rezygnuję z E U czternaście. Z E U czternaście rezygnuję z tego względu, że tam miałem ten projekt z Tornadem. No i ekipa Daredevil też, fajne ziomki, pozdrawiam serdeczne, serdecznie, ale z racji, że przez ten mój projekt, no to moja postać jest w tyle, no bo Tornado jednak, jak już nie chciałem w ogóle stopować, no to lepiej byłoby, żebym to Tornado na bieżąco klikał. Więc no generalnie te postacie najbardziej oberwały. To jest jedna sprawa. I druga sprawa jest taka, że też patrzyłem pod fuzję serwerów jakichś przyszłych. No i generalnie to wygląda tak, że chyba po cztery serwery rocznie będą, tam dokładnie tego nie sprawdzałem, nie pamiętam kiedy jakie serwery wychodziły, ale już mówię, jak to mniej więcej będzie wyglądało. No powiedzmy, że będzie od jeden do cztery łączony, tu akurat nie ma serwerów, potem od pięć do osiem, tutaj to są, mówię, przypuszczenia. I tak, jak chodzi o serwer piątkę i siódemkę, No to zostawię sobie siódemkę na pewno. Jak chodzi o piątkę, to tutaj mam taki inny projekt z kolei, czyli najdłuższe stopowanie lochów. E, tutaj po prostu będę trzymał stopkę do pięćset pięćdziesiątego albo sześćsetnego i po stopce chyba będę, e, tą postać kasował po prostu, albo znaczy może nie kasował, tylko ją zostawię po prostu. E, ale no mój cel, tak, taki sobie wymyśliłem. Bez sensu, wiem, okej, ale tak sobie wymyśliłem, że na tym serwerze będę chciał sobie wbić jak najwyższy poziom, e, po stopce, może gdzieś tam top poziom wbić ogólnie na serwerze, więc takie coś sobie wymyśliłem i po stopce bym zrezygnował, no bo postać też względem innych będzie tyle, no po prostu takie coś sobie wymyśliłem. Więc zakładając, że to będzie jeden serwer fuzyjny, no to mi pasuje, akurat E U siedem bym sobie zostawił. E, dalej pewnie będzie od E U dziewięć do E U trzynaście, coś takiego. I tu mam dwie postacie, dwunastkę i dziesiątkę. No i tutaj do końca nie mogę się, się zdecydować, którą bym chciał zostawić, e, więc po prostu zostawiłem na razie obie. No bo nie wiem, może z jakiejś zrezygnuję po fuzji, ale do fuzji jeszcze i tak sporo czasu, więc, e, to sobie zostawimy, a może będę miał dwie po prostu na tym serwerze, nie wiem, zostawiam tak. E, dobra, i kolejna fuzja, powiedzmy od E U czternaście do E U siedemnaście jakoś wypada właśnie, nie? Coś takiego. E, no i tutaj by mi zostało to E U piętnaście, też jedna postać. Także tak to sobie, e, wymyśliłem. No, także tak to wygląda, jak chodzi o, mojej, o przyszłość moich postaci aktualnych. Czyli na ten moment wypada niestety osiemnastka, siedemnastka, czternastka. No i w przyszłości wypadnie jeszcze piątka, ale to tam pewnie dopiero kiedyś, kiedyś. A dwunastka, dziesiątka zobaczymy. Więc to jest jedna sprawa. E, no i dalej, dzisiaj trochę dużo gadania, także wybaczcie, jak coś nieskładnie gadam, nie może nie po kolei, ale staram się to w miarę jakoś sensownie sklecić. E, I kolejna sprawa, czyli przyszłe serwery. Pytanie, co z E U dwadzieścia, bo E U dwadzieścia już tam zapowiadałem na streamach, nie tylko, że będę, e, sobie, e, grał, nekromantą w ogóle miałem grać, e, ale z E U dwadzieścia rezygnuję i z kilku kolejnych przyszłych serwerów też, do którego konkretnie to nie wiem, ale podjąłem decyzję taką, no bo ja teraz studiuję, ogólnie mam ostatni semestr magisterki i stwierdziłem, kurczę, no dobrze byłoby się skupić gdzieś tam na tych studiach, plus mam, chciałem też zrobić i tam gdzieś robię w wolnym czasie, y, projekt taki serwer Minecrafta, więc po prostu, żeby uwagę swoją troszkę na coś innego, na, na coś, na czymś innym się skupić bardziej. Y, A też jak mówię, cały czas gram, cały czas będą odcinki, co jakiś czas streamy będą, także to nie tak, że rezygnuję, ale po prostu na razie nie czuję, że potrzebuję nową po-, zaczynać nowe postacie na nowo, no bo na początek mówię, dużo uwagi potrzeba, więc to na razie tego, y, nie potrzebuję, więc sobie robię przerwę. Tak wstępnie myślałem właśnie, y, gdzieś tam do wakacji jakoś, jakoś się obronię i potem chillera. No może stwierdzę, że jednak wcześniej robię postać, tego też nie wykluczam, Y, ale no generalnie na pewno kilka następnych serwerów, w tym E U dziewiętnaście, E U dwadzieścia na sto procent omijam. E U dziewiętnaście to wychodzi teraz w piątek w ogóle, w piątek teraz, e, jutro w sumie, e, wyjeżdżam, także też mi nawet, e, start nie pasuje.
No i mówię, na razie za więcej postaci nie potrzebuję, więc sobie robię przerwę. Jak wrócę, będę robił postacie, to jedną do stopki i dopiero kolejna. Także taki jest plan i tak to wygląda. Dobra, myślę, że to wszystko chyba, co chciałem powiedzieć. No mam nadzieję, że zrozumiecie, nie macie mi tego za złe i osobiście mogę polecić, żebyście też nie robili za dużo postaci, no bo później się tak rozmywa z niektórych, właśnie macie, macie może mniejszy, mniejszy zapał do klikania, więc to po co to sobie robić po prostu. trzy cztery postacie sobie zostawić, a więcej nie ma co się ładować. Tak jest moje zdanie, oczywiście jak ktoś ma czas i chęć do klikania dziesięć dwudziestu, spoko, nie zabraniam, tylko to taka moja rekomendacja, co za dużo, to niezdrowo. I dobra, jeszcze na koniec chciałbym podziękować wszystkim, co ze mną grali na tych serwerach, na tych, co tutaj zostały i na tych, co gdzieś tam wcześniej sobie grałem, bo generalnie wszędzie fajne ekipy, więc no właśnie ciężko mi z tych wszystkich serwerów rezygnować, ale no mam nadzieję, że jak nie na tych serwerkach się nie udało long term pograć, to na kolejnych, jak już będę miał większy spokój i nie tyle postaci naraz, to sobie też razem jeszcze zagramy. Ja oczywiście wiadomość do gildii każdej zaraz też będę pisał, także żeby nie wychodzić tak sobie randomowo nagle. No i też jak w razie co zostanę jeszcze poklikać jakieś ataki, dopóki dla mnie jakieś zastępstwo się nie znajdzie. Także dobra, tyle ode mnie dzisiaj, strasznie się nagadałem informacyjnie, tyle jakieś tam lożki pewnie zapuściłem. No i dobra, kolejny odcinek pewnie w przyszłym tygodniu, bo tak jak mówię, teraz wjeżdżam, więc streamka pewnie w ten weekend też nie będzie. Więc do przyszłego tygodnia, na razie, siemanko.